Najpierw Gandalf, a potem parę wyjaśnień.
The forces of evil continue to burn and pillage the lands of Middle-earth.
Wiemy, robimy co trzeba. Z tej strony Dracon dziewięćdziesiąt cztery, witamy w kolejnym odcinku Przecinku. Yy, witamy w kolejnym odcinku Przecinku z, z ten, z Władcy Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Ten odcinek właściwie wrzuciłem dzień wcześniej, bo jak pewnie zauważyliście, zrobiłem sobie mały podział, ale no... Ta restrukturyzacja za długo mi zajęła. No i widzimy to teraz tak. pięćdziesiąt łuczników, czyli dziesięć batalionów łuczników, siedem batalionów żołnierzy, dwa bataliony rycerzy. Tak się prezentuje nasza zdolność bojowa, jeśli chodzi o Gondor. Dzisiaj będziemy ją poprawiać. Ujście rzeki Entów. W sumie jestem ciekaw, czy czekają tu nas jakieś enty. W sumie czemu to się nazywa rzeka Entów? Właściwie z Fangornu do rzeki Entów nie wiem, jak bardzo rozciąga się Fangorn.
Destroy all Mordor forces!
Ale... Dobra, od razu zajrzę. Zniszcz Nazgule w tym regionie. Bardzo kurwa jego mać chętnie. Od czego mamy strażników Ithilien, co nie? No to jedziemy. E, blaszaki. E, tak, pamiętam jeszcze, że ponaprawiać nazwy.
Ready!
Blaszaki. E, nie miałem pomysłu na nazwy dla strażników Ithilien w sumie.
Stand ready, archer!
Strażnicy.
Knights!
Mhm. Elitarne blaszaki. Super blaszaki dokładnie. <laughs> To mi wyszło nawet chyba.
Keep it down, keep it down.
I dam na silniejsze formacje, bo będą oczywiście obrywać bardziej, ale dobra, tutaj dam dwie studnie. Tu zdecyduję się dać dwie studnie. I od razu pierdyknę sobie. Dobra, to tutaj mamy jeden. Mamy dwa. Na wypadek jakby coś się na nas wybrało, zanim tutaj się oporządzę, bo muszę ogarnąć jeszcze parę rzeczy. Dobra. To wobec tego, no to, to na pewno ogarnę w tej chwili. No dokładnie, to expienie nos.
Remain wary. Ithil Ithilin!
Wyekspię teraz tych. Bo oni są troszeczkę mniej wyekspieni.
We shall win this war!
Mam nadzieję, że uda mi się wyekspić Faramira. Właśnie dlatego. Bo on też będzie mieć możliwość działania jako kapitan Gondoru.
We shall win this war! I stand as your
Czasem dam Boromira.
Stand fast!
Czekajcie, chodźcie tu.
Make haste!
Spróbuję ich może jakoś tak bardziej poukładać.
Gondor must stand!
Bo te początkowe bonusy do doświadczenia oczywiście są najbardziej... No widzicie, już jest, już jest poziom do przodu. Rycerstwem zajmuje się tak średnio, aczkolwiek też będę musiał się tym zająć.
The enemy!
Coś już na nas leci. To są orkowie. Nie pamiętam, czy tu są i sterlingowie i tak dalej, inne siły. W Rohanie orkowie są już na czwartym poziomie, nie wiem, czy zauważyliście, czyli to są takie wysokopoziomowe jednak postaci. O! Skorzystam z, z okazji, żeby wyekspić sobie rycerstwo może faktycznie.
We must stay together.
Pierdyknę może Gandalfa na blanki, czy coś. Tak jak w Minas Tirith. Iha! Au, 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 au.
Łucznicy, dobra, wycofać, wycofać. Chciałem ich wyekspić, ale jest już troszeczkę tych batalionów tutaj za dużo. Rycerzy chyba będę ekspić w standardowym stylu, czyli po prostu... O, Faramir, chodź na blanki może na razie. On jest na... Czy on jest już na blankach? Czekajcie, gdzie mamy Faramira? No nie ma go na blankach, a powinien. Nie boję się zostawiać drzwi otwartych w tym momencie. Zresztą co Gandalf zrobił, że został wyekspiony? Znaczy nie, żeby mi to przeszkadzało, ale dobra, pierdyknę sobie. Lubię na to patrzeć. Zaklęcia Gandalfa są spoko. No i dobra, ekspimy sobie. Legolasa standardowo znowu zostawię chyba tutaj, żeby ogarnął tutaj tych łuczników. Faramira trzymał na blankach. Dobra, i niech sobie tutaj podchodzą. A jednak są Easterlingowie, tak myślałem. No dobra, to na razie może zostawię drzwi zamknięte, żeby ich nie kusiło. I zaczekam może aż Faramir na expi się na, piąt-, na siódmy poziom. Jeśli będę mieć Faramira na siódmym poziomie, to już będę mieć komplet. A przypomnę to, co mówiłem ostatnio. Proszę bardzo, jest siódmy poziom. Jest kapitanem Gondoru. Jest bonusik do expa.
I sense evil may be near.
Jeszcze bonusik do expa dla łuczników z tej strony, Let's Ipilin. Cokolwiek to znaczy. No i jest ładnie. Mamy, widzę, łuczników na szóstym poziomie. Mamy łuczników na trzecim poziomie, mamy łuczników na czwartym poziomie. Yy, Ten batalion jest, należy do... Mhm. I na piątym. No to czyli jest to całkiem nieźle. I myślę, że... Okej, mamy to ogarnięte.
We must be vigilant.
Mhm. Dobra, jeśli pozwolicie, ogarnę sobie tą ekipę jako piątkę. Tych w sumie słabo expi, ale może dlatego, że nie bardzo mam dla nich zastosowanie w sumie. Dobra, wezmę ich jako, dobra, wezmę ich jako super bla, wezmę super blaszaki do zwykłych blaszaków, zobaczę, co z tego wyjdzie. Ich też trzeba będzie trochę wyekspić. Aczkolwiek mam ich takich bardziej, no... Jako faktycznie gwardziści wieży. Gwardziści wieży, czyli taka w sumie grupa, która zajmowała się strzeżeniem białego drzewa w Minas Tirith. I to była ich w sumie chyba główna funkcja, jeśli dobrze pamiętam, aczkolwiek tutaj się nie będę wypowiadać za bardzo. I haha konniki. No i ekipa tutaj, prawda, chłopaki. A.
We must
I mamy chyba komplet. O nie, nie mamy kompletu. Bo jeszcze Gandalf. Dobra. Teraz mamy komplet.
We will protect these lands.
O, możemy ich doekspić do kolejny, na kolejny poziom. To zajmę się rycerzami tym razem. Ale czego się... Czekaj, Boromir, chodź tu. A, dobra, dobra, doekspione. Ruchy!
Musimy uważać na Nazguli, o ile wiemy, że Nazgule się czają gdzieś tutaj w okolicy, także na to musimy uważać. O, są łucznicy, ale przypomnę, że mamy bonus do obrony przeciw łucznikom dla naszych rycerzy. I oni będą rozprowa- i wykorzystamy do roz takiego rozpoznania bojem. Ja to może je zamknę, bo przeciąg.
The enemy has now grown far.
To co, to co Legolas lubi najbardziej, czyli szkolić łuczników w tym momencie.
We rule this day.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Podleczę. I je.
We will protect these lands.
Jeśli będzie zbyt dużo jednostek, to oczywiście wycofam rycerzy i to jest chyba dobry moment.
We mustn't let them close.
Z orkami bez problemu sobie poradzą oczywiście, tu się o to nie martwię. Chłopaki, ruchy, ruchy, ruchy. Zapomniałem o, o, zapomniałem o, o ekipę, o ekipie bohaterów oczywiście. Mój błąd, przepraszam. Tracimy jednego żołnierza chyba, ale myślę, że da sobie radę.
Get rid of this evil!
Sterlingowie.
They may be near. Riders! Press on!
O, czekajcie, mamy tu posterunek, to mogę tu pierdyknąć chyba.
Press on!
No właśnie. Tutaj zostawię ich przy posterunku, pierdyknę sobie studnię i będzie fajnie.
They won't escape! We must be ready. We will protect these lands.
Myślę, że do ekspienia bohaterów na dziesiąty poziom nie powinno sprawiać większych problemów. O, kapitan Faramir, zapraszamy. Niech po kapitani trochę. No robienie tego w trakcie może walki jest takim troszeczkę dziwnym, za przeproszeniem, posunięciem. Ale jak jest okazja, to...
We shall win this war.
A dobra, kapitana. A, przy okazji, a dobra.
I sense evil may be near.
O właśnie, będę musiał jeszcze ogarnąć Legolasa, żeby jego jakoś wyekspić.
Claim these lands.
Żeby mu smutno nie było. Ej no! Wiecie, ogarnę sobie tutaj chyba jedną studnię. Czekajcie.
We must be vigilant. Be alert. They may be near. We must stay together.
Przypominajcie mi, żeby za bardzo nie rozpraszać jednostek jednak. O. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, chłopaki, do tyłu. To będzie bolało. Bynajmniej nie nas. Uff. O, kolejny posteruneczek. Zapraszamy. Dobra, to bohaterowie niech tam się bohaterzą. Aragorn trochę obrywa. Sobie pierdyknij posteruneczek.
Never shall they return.
Tutaj może wieżyczki, tutaj będzie studnia. No i mamy komplet. Dalej jesteśmy w komplecie, także to mnie bardzo cieszy. Faramir niech tam dowodzi wojskami, które zajmą się... A to niech się pobawią. Niech się Za chwilę ich wrócimy. No, znaleźć tylko te obozy, co nie? To jest najważniejsze. Myślę, że w dzisiejszym odcinku jeśli ogarniemy dwie misje, to będzie dobrze. Wow! Nie wiem, czy zauważyliście, ale Boromir ma taką zdolność, że potrafi ładnie odrzucać tych gości. O, czekajcie, wezmę go z wyskoku. Dawajcie z wyskoku. Dawaj z wyskoku. Gimli, pokaż, na co cię stać. Heja! Dobra. Chłopaki, tu się zatrzymajcie. Oj, Boromir. Gdzie on jest? Boromir, ty debilu! Dobra, wycofujemy się, chłopaki, wycofujemy się. A w sumie może ich podleczę. Kurwa, nie zdążyłem. A to naprawdę na milimetr no mi brakowało, ale spoko, Boromira zawsze będę mógł do, dorzucić jeszcze, ożywić. On nie kosztuje aż tyle, żeby nas to kosztowało, nie wiem, w chuj. By tak rzec. Tutaj się sloni leczą oczywiście. Hmm. To ogarniamy sobie wyżej. A, już nie mamy zasobów. No właśnie, nie mamy zasobów. Bo chyba zupełnie o tym zapomniałem. Pierdyknąłem sobie jedno gospodarstwo i ola, olewam. O! Przy okazji, pod tyldą jest bonu... przy, przy okazji, pod tyldą jest skrót klawiszowy do mocy. Wal. Gdzie oni są? Aragorn, jest Gimli, jest Aragorn, jest... Hop, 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 hop. A, przeprowadzę rozpoznanie bojem może. Muszę znaleźć, bo możliwe, że to będzie więcej niż jeden obóz. No dobra, ruszamy na nich. No jak widzicie, Gondor jest naprawdę tankowaty. Jak widzicie, Gondor posiada jednostki naprawdę tankowate. I to mi się nawet bardzo podoba. A, tu jest tartak, rozwalcie. Chłopaki, wy też naprzód. Trochę się gubię przy tym wszystkim chyba. Jeden poszedł na straty, drugi poszedł na straty. Tracimy! Batalion! Ajajajajaj. Weź pierdolnij. Gandalf. Dzięki. To chyba są główne siły. Dobra, wysyłam ekipę naprzód.
The land has grown dangerous.
Bo żeby nie zapomniał.
Dobra. I strażników wyślę naprzód i na razie w sumie oni niech sobie... Dawajcie ich tutaj. Bo straciliśmy... Nie, znaczy nie, no chyba nie straciliśmy. To jest ten batalion, który mało, że, którego mało żeśmy nie stracili, także dobrze, że spojrzałem. Było bliziutko. Dobra. Leci wsparcie. Znasz kłem parcie. Gandalf! Weź pierdolnie jeszcze raz. No dobra. Nie, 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 nie. Drugiego nie dam. Do tyłu. Czekajcie, co to jest? <laughs> To jest dobre to było. Kuźwa, zapomniałem o tym, że mamy tu jeszcze jeden batalion. Nie zauważyłem trzech batalionów, które znalazły się poza murami przypadkiem. No kurwa, pięknie to jest. O, a przy okazji znaleźliśmy. No to jedziemy. Dobra, to chłopaki na razie wy sobie zróbcie przerwę. Bohaterzy również. Faramir, chodź tu. Ło, będzie bolało. No i zrobimy tutaj msieczkę. Małą. Sześć. No chodźcie tu. Nie. Ej, chłopaki, ale... Stop. Tam kamulce weźcie, kamulce. No co jest? Coś mi nie idzie. Trochę się zlagowali, ale to już tam trudno. A nie, ogarniali się tam, dobra. Kurwa, no co jest? Dobra, walcie jak umiecie. Chrzanić już to. Leczymy.
For the enemy.
Aj, nie, nie wcelowałem trochę. Posteruneczek by się tu jakiś przydał. Mamy tu przecież posteruneczek.
We must be vigilant. Has grown stronger.
A przy okazji jakieś orki nam się tu napatoczyły. Jak sobie radzą nasze... Rozpocząć ostrzał. Czy to jest takie trudne? O, teraz dobrze. Szkoda, że ogarnęli się trochę tak po nie w czasie, bo już na nim się czas kończy właśnie. Dobra, to załatwcie te budynki, te wartownie może. One nas będą irytować zapewne. Dosyć mocno. No i jedna taka seria, jak widzicie, wystarczy. Fakt faktem, że enty są dosyć powolne, ale za to bardzo wytrzymałe. Jep. I następną. Dlaczego wy stoicie jak banda debili?
Kapitanie Faramir. Faramisz. E, kapitanie Boromir. A nie, dobra, kliknąłem w tej chwili Boromira. To zmiana. To Faramir niech tu Faramirzy, a Boromir niech Boromirzy. A to sobie dobuduję jeszcze. Nie. No dobra, ruszamy. Chyba jesteśmy w miarę ogarnięci już. No w miarę. Uważajmy jednak, uważajmy jednak na tych bohaterów, ok? Chociaż fakt faktem, że trochę jest irytujące, że nie poruszają się ze stałą prędkością wszyscy, tylko... No dobra, trochę mi się po prostu wymsknęli. Dobra, robimy to na szybciutko, bo to już troszeczkę trwa. Może udało, chciałem jednak zrobić kolejny odcinek, kolejną może misję, jakby się udało dzisiaj. Ale bym się nie obraził. No Gandalf, pokaż co potrafisz. A to może jeszcze przerwieknę Aragornem. Praktyczna sztuczka. Praktyczna sztuczka, jeśli zaczynamy odczuwać takie bardziej... Uff. Okej. Koniuszy. Tracimy któryś batalion. Cofka. Aragorn dostajesz... Aragorn! Aragorn dostaje srogi wpierdol. To ja może mu to dopakuję teraz. I przy okazji mamy Boromira na łuku. Ciekawe, czy to jest jedyny obóz, bo tak to w sumie wygląda. Jak tak patrzę na to, skąd oni, kto, kto i skąd atakuje, to tak to wygląda w sumie. Nie mów się, że straciliśmy batalion. Zaraz to sprawdzę. Czekajcie. Wychodźcie, wychodźcie tu, wychodźcie tu. Kurwa, straciłem batalion. Cholera jasna. Miejmy nadzieję, że to nie będą łucznicy, to chociaż tyle i dobrego będzie z tego. Dobra, wycofajcie się. Durne wartownie. Troszeczkę się tu pomerdałem ze wszystkim. A bo tu mnie ostrzeliwują chyba, dlatego. Ja bałem się, że to mogą być jednak łucznicy. Dobra, ruszajcie. Może to będzie ostatni, może to będzie... No, straciliśmy jeden batalion chyba. Miejmy nadzieję, że to będą łucznicy. Siedem batalionów yy, tych. Miejmy nadzieję, że to nie będą łucznicy, bo będzie problem z... I troszeczkę mi się merda jednak wykorzystywanie bohaterów w starciu i...
Ciężko jest to jakby troszeczkę powiązać, mam wrażenie. Niedobrze! Nie mówcie i drugi batalion, kurwa mać. Żeby to chociaż byli rycerze, to jeszcze może coś z tego będzie. No dobra, końcóweczka była taka sobie. Chyba, że... Nie no, nie konnica. Ale wygląda na to, że mają jeszcze jeden obóz. Co chyba wykorzystam do ogarnięcia... O kurwa, dobra. Chłopaki, chodźcie tu. Wyślę, wyślę właśnie takich gości do ogarnięcia tego, może. Rycerzami. Przecież czekajcie, coś mi się tu regeneruje. Czyli chyba jednak utrzymałem, chyba utrzymałem utratę jednego batalionu. Tylko pytanie, co to jest za batalion? Czy są to strażnicy Ithilien? Może nie będzie wiecie co? A wiecie co, pierdyknę sobie obóz. A co? A kto powie? Dobra, to chyba zamieszczę się jednak chyba w jednym odcinku. Tymczasem tam niech się bawią. Ale zobaczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.